Mieszkanie mierzy czterdzieści dwa metry kwadratowe. Aneks kuchenny jest utrzymany w jasnych barwach z kontrastową czarną lodówką. Kuchnia jest wyposażona w takie sprzęty jak płyta indukcyjna, okap, zmywarka, piekarnik oraz liczne szafki do przechowywania. Na część salonową składa się dużych rozmiarów wygodny narożnik z funkcją spania oraz drewniany stolik kawowy. Zarówno z salonu, jak i z sypialni możliwe jest wyjście na balkon. Przechodzimy teraz do sypialni. Z tego pomieszczenia również rozpościera się piękny widok na panoramę Warszawy. W centralnej części pokoju znajduje się dwuosobowe łóżko z pudłem do przechowywania oraz wysoka, pojemna szafa. Mieszkanie jest bardzo jasne i utrzymane w ciepłych, neutralnych barwach. Dodatkowo w mieszkaniu znajduje się garderoba, a w niej pralka i liczne półki. Przestronna łazienka utrzymana jest w kolorach błękitu i szarości. Znajduje się w niej lustro z dodatkowym oświetleniem, szafki łazienkowe oraz prysznic typu walk-in.